Cześć, tu znowu ja, tyentnt, a to jest znowu Gothic trzy. No i cóż, w poprzednim odcinku e, mieliśmy przyjemność pobiegać trochę po, e, po, Myrta... <laughs> po polach wschod- wschodniego wybrzeża, wybrzeża Myrtany. Pokonaliśmy kilka subquestów, e, zaliczyliśmy kilka lagów. No i co? Teraz wracamy do Ardei. Ardei, do CapeDun. Poczekajcie, podłączę sobie grę. Bo coś mi nie wykło. Okej. No i dobra, ruszamy do CapeDun. Oddać dwa questy. Yy, ale nie do końca oddać. Musimy jeszcze zabić bodajże... Yy, musimy jeszcze zabić kilka wilków. A przy okazji tego oto biednego ścierwojada, który ukrywa się przed nami w zbożu.
Pokazałeś mu.
O, jeszcze jakiegoś, jakieś osiągnięcie dostałem. Bardzo mi miło z tego powodu. I ruszamy, ruszamy dalej. Mhm. No, jak wcześniej mówiłem, gramy najemnikiem. Mm, orkowym najemnikiem. W dodatku gramy magiem. O, e, z tego na razie wychodzi, że ognia. To jest dużym paradoksem. No ale niestety, zdarza się. No i co? No i wyruszyliśmy do... O, jest, są, na, są i nasze wilki. Wyruszyliśmy do CapeDun po to, by znaleźć swojego pierwszego, powiedzieć, orkowego szefa, który zleci nam jakieś istotne dla tej e, Nancy zadanie. Ale niestety zostaliśmy e, zmuszeni do wykonywania bardzo prostych zadań. <laughs> Jednak okazały się one zbyt trudne dla takiego mm, cienkiego bądź co bądź takiej cienkiej bądź co bądź postaci jak ja i musi, która musi się wspomagać e, takimi oto sztuczkami diabelskimi.
To załatwi sprawę.
Nie potrafi normalnie wygrać z wilkiem. A jednak.
Pokazałem o jedną parszywą bestię mniej.
A tylko dlatego, że powinien, że będę grał magiem i zbieram. Jestem niezwykle pazerny. Chcę jak najszybciej nim grać. I zbieram po prostu exp. Mam nadzieję, że się, że się nie grzeje, nie ten. Mam nadzieję, że jesteście z tego powodu trochę zawiedzeni. Nagrodzę to wam w kolejnych odcinkach. Napakuję trochę w manę zauważoną, wspomnianą tutaj. No i cóż, przyznam się wam, że nagrywam ten odcinek jeszcze drugi raz z jednego głupiego powodu, ponieważ kiedy walczyłem na arenie, po epickim pojedynku zdarzyło mi się przypadkowo zabić przeciwnika. Naprawdę przypadkowo, to nie była moja wina. Wtedy całe miasto się na mnie rzuciło, potraktowali to jako mm, chyba początek rewolucji. Oto są wilki, więc chyba najrozsądniejszym będzie aż trzy wilki, napić się czegoś. No i okej.
No i atakujemy. Tylko żeby nie zmarnować fireballa. Bach. Jakiegoś innego nabierzemy. O, biedne panowie. Wilki.
Pokazałeś mu.
Kurde, kurde, dlaczego ten zdrowie na mnie idzie? Nie, nie zabijaj, nie zabijaj! Uff, zdążyłem. Wiecie, jak się cieszę. Ale jak mówiłem, to jest tylko początkujący czarodziej, który nie jest zbyt mocny.
Żadna strata.
O i okej, udało nam się w końcu wykonać e, nasze wspaniałe zadanie pokonania paru mm, wygłodniałych wilków. Paru, w sumie było ich ponad... Było ich chyba stuzin.
Wracaj. Wiesz, gdzie mnie szukać.
Ten już... Ten pan już nie jest nam potrzebny. Następnym razem e, pójdziemy do niego, kiedy będziemy chcieli wyczyścić wybrzeże z bandytów. E, z tych bandytów mm, z gangu Ortegi, że się tak wyrażę. Ale na razie jest wszystko ok. No to cóż. Nie gadaliśmy jeszcze z tym panem.
Nigdy cię nie widziałem. Czego tu szukasz?
Jest bardzo mm, <laughs> bezpośredni.
Co ty tu robisz?
Jestem miejskim alchemikiem i jestem bardzo zajęty.
Tak, tak. Bym chciał sobie kupić.
Chcę kupić mikstury.
Mi trochę mało zostało.
Wyglądam na takiego, który sprzedaje towary byle komu?
E, no tak.
Będziesz musiał coś dla mnie zrobić, mistrzu brawury.
No jak zwykle. Czego chcesz?
Czego chcesz?
Potrzebuję torby surowców do mojej pracy. Przynieś mi tuzin ziół leczniczych, a może ubijemy interes.
Hmm, ta dwunastka taka magiczna liczba. <laughs> Przynajmniej w tej grze. No pogadam teraz z naszym kolegą Bufordem.
Łowca Jens mówi, że jesteś bardzo użyteczny.
A tam.
Już po wygłodniałych wilkach.
Zająłeś się wilkami? Nieźle. Oto twoja zapłata.
Dlatego ich lubię. Są po prostu konkretni. Zadanie. Mm, no i pieniądze za nie.
Ej, ty! Chodź tu! Wciąż nie dotarły moje towary. Co wy, najemnicy, robicie całymi dniami? Ale...
Chlejemy wódę.
Milczeć! Chcę, abyś dostarczył mi moje towary. I lepiej tu bez nich nie wracaj.
<laughs> Taki niedobry ten pan ork. <laughs> Czekaj, tu będzie, będzie, czekaj, tu będzie zaraz takie fajne chremknięcie.
Na jakie towary czekasz?
O, takie powolne, takie.
Trzy duże paczki z wypisanym na nich moim imieniem.
<laughs>
Wielkie, solidne drewniane skrzynie. Durni najemnicy tacy jak ty pozwolili je ukraść głupim bandziorom z wybrzeża.
Ciekawe czy...
Moje towary muszą tam wciąż być.
A tam. Ja jestem wyjątkowy.
Przynieś mi je.
Oj kurde, to chyba twoje rzeczy.
To chyba twoje rzeczy.
No dawaj! Doskonale. Czego jeszcze chcesz? Spadaj stąd!
A co z moją nagrodą?
Hmm.
Nagroda? No dobra. Weź to złoto. A teraz spadaj!
Nie no, że bezczelny to jeszcze skąpy. <laughs> Dobrze, że go, dobrze, że go obrobiliśmy. Wcale nie jestem... Z... Mm, nie szkoda mi go. Nie, nie siadaj, chociaż popiekać kiełbaskę w tym momencie? Czemu nie? Tylko dlaczego na wizji? <laughs> Na wizji, kiedy nagrywam. Dobra, dwadzieścia tych, mamy trochę zapas powiększony. No i ruszamy na obiecaną arenę. Po drodze sobie jeszcze pozbieramy parę, parę roślinek na miksturę. Mam nadzieję, że nie będzie nam tak przeszkadzać jak ostatnio. Po prostu nie wiem dlaczego to robię, po prostu no szybciej mi to idzie. Tak mam musiał to przerywać, ciąć. Jak będziecie chcieli, to mogę zacząć tak robić. No ale to już nie będzie to samo, wiecie. <laughs> Klimat nie powróci, jak to ktoś kiedyś zatytułował swoją pracę na temat Diablo. Bodajże Rojo na swoim blogu, a nie vlogu. O, jakieś przejście, jakaś jaskinka. O, grzybki. Twórcy gry myśla, myśleli tu o mnie, zapewne. Zapomniałem o niej, pamiętam, że kiedyś tu byłem, ale yy, pewnie bym tu nie wszedł. Gdybym akurat nie podszedł do tego, yy, do tej sprawy w ten sposób. No ale co? Mamy już chyba te dwanaście miksturek. Teraz trochę dwanaście roślinek. Teraz po prostu dla siebie pozbieramy. Mhm, wszystko ładnie, pięknie. No i mamy wszystko. Zobaczymy ile. Całe dwadzieścia dwie. No to cóż, <laughs> mogliśmy nawet tego nie zbierać. Ale nie zaszkodzi dwudziesta trzecia. Mam nadzieję, że teraz nie odwalę takiej, yy, takiego czegoś jak wcześniej. Yy, jakby co sobie zapiszę. Mam nadzieję, że się nie będzie gniewać. O, widzicie? Miksturka. Miksturka. Roślinka z lewej. A czemu by nie? Gadamy z szefem. Kto to wygląda na szefa? Nikt nie wygląda z nich na szefa, no ale to chyba on.
Jesteś tu, żeby walczyć na arenie?
Nie? Zbieram kwiatki.
Chcę walczyć na arenie.
Dobrze. Zaczniemy od łatwego przeciwnika.
A, tam łatwego.
Jeśli zdołasz go pokonać, porozmawiamy o czymś trudniejszym.
A mogę używać magii? Pewnie, że możesz. Ale to zostawimy swoje atuty na jakiegoś trudniejszego przeciwnika.
No to pokaż.
Ej ludzie! Walka!
Chłopacy się broni, to my uciekamy. No i co? Rozpoczął się nasz epicki pojedynek yy, z najemnikiem imieniem Fadi. Jak widać, jest to zaprawiony w bojach nowicjusz. <laughs> Przynajmniej tak go ocenia jego mm, orkowy motywator. Niestety, niektórzy nie mają szczęścia do swoich szefów. Udało się! W tym, w tym przypadku nie zabiłem go tak, tak bestialski sposób jak ostatnio. Może tego żałujecie, może nie. Yy. Po prostu było, było to fajne, ale <laughs> nie, nie dla mnie. No dobra, czekamy aż kolega wstanie. No i czy zabieramy się do następnego przeciwnika. Poleczymy się chwilkę.
Nie ma tu nic ciekawego.
No faktycznie, nic tu nie leży.
Nie ma tu nic więcej.
O, <laughs> jak nisko oceniamy naszego kolegę.
Moja
Ty, diable, niezły jesteś. Daleko zajdziesz jako gladiator wyrazy uznania.
No, dzięki.
Wygrałeś, ale miałeś łatwego przeciwnika, więc to żadne osiągnięcie.
A, tam tylko tak mówisz. <laughs> Ojocie. Może według ciebie.
Jeśli chcesz, zorganizuję walkę z lepszym przeciwnikiem.
No to dawaj, dawać go mi tu.
Czekam na przeciwnika.
Chcesz walczyć? Nie ma sprawy. Zmierzysz się z moim najlepszym zawodnikiem.
<laughs> O kurde. No, początek łatwy, teraz już drugi jako najlepszy, no to ciekawe co będzie dalej, chyba już nic.
Wejdź na arenę.
O, orkowy topór. Oj. Ciężko będzie to przebić. Chłopak ma ciężką zbroję, średnią zbroję najemnika. O, w końcu mi weszło. Żuch. O, jak pięknie. W takiej sytuacji nigdy nie należy podchodzić do przeciwnika. Udało się! Dobrze, że nie kliknąłem lewego przycisku myszy, bo też bym go zabił. Ale co, tym sposobem chyba mm, zaskarbiliśmy sobie przychylność orków z tego miasta. Niemniej jednak przy tym naszym pokonanym koledze znaleźliśmy pewien list yy, i mapę, która wskazuje na jaskinię bodajże za CapeDun. A list mm, ma następującą treść. Gdzie on był? List, list od Buforda. Mm, to jest y, może coś dla ciebie. Hej, Dalmork. Y, słyszałeś, co Jen wczoraj mówił. Najwyraźniej naprawdę był w jaskini na plaży. Nie ma pojęcia, co on tam robił. Ale gdy wrócił, wyglądał na poruszonego. Znalazł się... Mhm.
Więc mamy pierwsze informacje o smokach, których tak bardzo bał się Milten.
Tego będzie jeszcze.
Nie wiem, czy jestem go-, już gotowy na spotkanie z nimi. Eee, najwyżej sobie trochę podekspię jeszcze w tym mieście i później na koment-, później na wybrzeżu i pójdziemy, e, na spotkanie. Później weźmiemy najemników, e, buntowników i ruszymy na smoka. Nie wiem, co wy, e, nie wiem, co, jak, co wy na to, możecie wyrazić swoje zdanie w komentarzach, ale na razie wygrałem walkę.
Wygrałem.
Tak, to była dobra walka.
No.
Nikt nie chce już z tobą walczyć. Jesteś nowym mistrzem.
Dostanę jakąś nagrodę?
Tak, ten oto miecz. Noś go z dumą, bo to dobre ostrze.
O, jestem nie, niezmiernie dumny z tego powodu, lecz nie jestem w stanie unieść tego miecza. <laughs> Niestety, tak bywa. Gdybyśmy wygrali jeszcze piętnaście walk na arenie, to by nam się udało. Które, którego rozwaliliśmy, no? Gdzie on tu stoi? Tutaj stoi.
Dobra walka, przybyszu.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
No, nie będę negował. No i co? Pokonaliśmy, wyrżnęliśmy głodne wilki, uzyskaliśmy towary dla naszego przyjaciela magazyniera, niezbyt rozgarniętego poza tym. Zrobiliśmy miks roślinki lecznicze. Właśnie tam idziemy je oddać. No i z tego no to wychodzi, że jesteśmy już dosyć lubieni w tym mieście. Wykonaliśmy jeszcze takich kilka mniejszych questów, których już nie, będzie, nie będę wspominał. Oj, coś się tam dzieje, coś się tam dzieje. Pewnie coś ciekawego. Bodajże jeden z najazdów bandytów. Bardzo lubię walczyć, gdy w pobliżu są asasyni.
Pokazałeś mi
O! Co z tego, że straciłem połowę życia. <laughs> Udało mi się zadać dwa ciosy, z czego jeden decydujący. No ale co, nie będę tutaj dłużej tracił czasu na to. Moje zapasy żywności kurczą się w zastraszającym tempie. No i co? Pogadam z tym oto... O, przyjacielem alchemikiem. Przepraszam was za to G G. Yy, oto zioła, które prosiłeś.
Oto zioła lecznicze, o które prosiłeś.
Tak, naprawdę mi się przydadzą.
Już mam dziewięćdziesiąt. Chcemy coś kupić.
Chcę kupić.
Dobrze.
No i co? Kupimy sobie hmm, drogie te miksturki. My sobie na razie zostawimy jako symbol zwycięstwa. <laughs> Lubię takie rzeczy, nie wiem jak wy. Łuk. No, tego się mogę pozbyć. To tarcza i tak jest, chociaż jest zużyte, i tak jest lepsze od tamtych, które też są zużyte.
No więc stoję na przeszkodzie, żeby je sprzedać. Ten papier sobie na razie zostawię. Nie wiem po co. No, żeby pamiętać, może po to, żeby pamię pamiętać o yy, Diego. Kupimy sobie fiolki. Miksturę many, jakąś tanią. O, dołożymy pieniądze. Handlujemy i robimy bardzo ważną rzecz. Poduczymy się trochę w alchemii,
Naucz mnie czegoś o alchemii.
a mianowicie stworzyć, jak stworzyć miksturę many.
Chcę warzyć mikstury many.
O, aż tysiąc sztuk złota.
A, mikstury many. Bardzo przydatna rzecz. Są źródłem czystej, magicznej mocy.
Ciekawe, w jaki sposób miksturka jest źródłem magicznej mocy.
Istnieją różne przepisy na te mikstury. Wybierz którykolwiek. Znajdź składniki i do dzieła.
Mhm. Bardzo epicko <laughs> wytłumaczone. Straciłem na to aż pięć punktów e, nauki. Więc co, nie pozostaje nic innego, jak wykorzystać ową wiedzę i uwarzyć sobie kilka...
Brak, brak, brakuje mi składników.
Nie mogę uwarzyć mikstur leczniczych, bo nie mam wody. Ale za to możemy zrobić aż trzy mikstury many. Czego nam brakuje? Wina! No tak. Więc alkohol jest naszym jednym, jest jednym z towarów, który niezmiernie pożądamy. No dobra, pogadamy z Bufordem.
Podobno jesteś teraz mistrzem areny. Wyrazy szacunku.
Oj tam.
Alchemik jest z ciebie bardzo zadowolony. Nieźle się spisałeś.
Oj tam. Ale nie wiem, czy nie zepsułem sobie jednego questa, bo mianowicie powinienem porozmawiać z tym oto panem.
Zachowuj się w tym mieście, przybyszu. Inaczej wkrótce będziesz tylko kupą karmy dla ryb.
Okej. Czyli to dom.
Żyję tu, nie myśl nawet.
No i co byśmy tu mogli zrobić? Ten pomysł zapadł mi w pamięć. To jest właśnie kawałek tej nowej zawartości, jeden z krótszych questów. Naprawdę chcę się zobaczyć z Urukiem. Tak, proponuję nam e, małego questa w zamian za mm, zwiększenie reputacji. Miasto nie jest w stanie rządzić się samo. No najwyżej sobie to przeczytacie. Mm, czego wymaga ode mnie CapeDun. Jeden z tych małych questów, które nie zapewnią mi dziesięć procent reputacji w tym miejscu. Zobaczymy, jak tam poleci dalej. Muszę zapłacić myto i przynieść pięć sztuk yy, pieczonego mięsa do strażnika oraz trzy yy, wilcze skóry do naszego wspaniałego magazyniera. <laughs> Bym mógł zrobić z nich koce. No dobra. Nie, w ogóle ci nie słuchałem. To dwieście pięćdziesiąt sztuk złota, pięć sztuk pieczonego mięsa oraz trzy wilcze skóry. No okej, chyba wszystko mamy. No dobra. Płacimy. Lecimy yy, do strażnika. Jeszcze się biją. No niestety będziemy musieli im pomóc. O, parę niewolników zginęło.
Czego? Uzbrojony rabuś jest nas, nas przeciwnikiem w przeciwieństwie do... Kurde! Wiecie co? Przerzucę się na orkową zgubę. Nie zbyt potężna, ale zawsze. Uciekamy, uciekamy. Orku, zabij go! Orku, zabij tego pana. Tego uzbrojonego rabusia. Zostaw mi go.
Właśnie, do piachu z nim.
I bardzo dobrze. <laughs> Zdobyliśmy darmowego expa przy pomocy paru orków. A, kopacz ko kopaczem, ale miał trochę rzeczy. Dobrze, że nie zamierzam grać. Faktycznie dzielny, bo skoro został sam.
To aż za mała rada. Odłóż broń.
Chyba go zraniłem, ale całe szczęście mnie nie zaatakował. No okej. Okay. Skupimy sobie dzielnego bandytę i ruszymy do wykonywania nase- naszego questu.
Nawet o tym.
He?
Ten kufer. Dotknij go, a odrąbię ci rękę.
Chłopie, wi widzisz tu gdzieś kufer?
Rozumiem.
<laughs> Bo ja nie. No dobra. Eee, pogadamy z tym panem.
Ha, o co znów chodzi, Mora?
Co robić w miasteczku? Potrzeba ci czego? Nie, chciałbym złożyć daninę miastu CapeDun. Fuh, miastu. Masz smażone mięso, tak, pięć sztuk. Mhm, żeby nie skrupał wszystkich po kryjomu. No dobra, obiernisz las, możemy sobie pójść. I ostatnia część mm, tego questa i będziemy już mieli zmasterowane CapeDun. I to bardzo dobrze. No, mamy mało strzały, no. Regenerują się w dziwny sposób. Zabijanie bandytów, no dobra. Chciałem złożyć daninę. Masz wilcze skóry. Dobra. Te wilcze skóry to leżą wszędzie, ale jest okej. Okay. <laughs> Sprawdza, czy nie ma dziury. Okej. No dobra. Nie ma niestety żadnych interesujących nas przedmiotów. My możemy coś wcisnąć za to. Kusze, uśpierdoły. No dobra. Grosz nigdy nie śmierdzi. Mamy tylko, mamy tylko dwa tysiące, więc trzeba się trochę z tym wszystkim liczyć. I teraz mówimy, że wykonaliśmy kolejnego subquesta.
A
Mm, danina została złożona. Jopika jej, kolejny poziom. Niezmiernie się cieszę. Pogadamy teraz naszym e, olejem go zrobimy to wszystko jak powinno być. Pogadamy naszym przyjacielem Bufordem. Ciekawe, co on nam powie.
Orkowie są ze mnie...
Nau.
Nie chcę się uczyć walki. Ja jestem taki romisty, że nie potrzebuję szkole- szkolenia.
Orkowie są ze mnie zadowoleni?
Owszem, nie jesteś już dla nich obcym. Możesz się swobodnie poruszać po mieście. Udaj się prosto do Uruka.
O, naprawdę?
Chcę z tobą porozmawiać.
No cóż, no to e, zrobię w tym odcinku taką przyjemność i pokażę wam tą rozmowę, ale dalej, dalszą częścią zajmę się już w następnym odcinku. Mm, mogę pogadać z Urukiem?
Mogę pomówić z Urukiem?
Możesz wejść. Uruk na ciebie czeka, Mora.
Kurde, jak zmienił ton. Niestety, tak bywa. Coś mam wrażenie, że czegoś nie zrobiłem, no ale jest okej.
To ty jesteś tą morą, która tak bardzo się przysłużyła naszemu miastu. Moi wojownicy o tobie mówią.
O, widzisz?
Mam nadzieję, że nic złego.
Szanuję cię. Mnie to wystarczy.
Trudno do ciebie dotrzeć.
Trudno do ciebie dotrzeć.
Przywódcy orków nie zadają się z byle którą morą. Mamy ważne zadania w służbie naszego własnego ludu. Nie zajmujemy się sprawami niewolników.
A, tam.
Od tego mamy najemników.
Mhm, właśnie widzę. A co jeszcze? Jeszcze mi nic nie powiedziałeś. Jakie dokładnie zadanie ci wyznaczono?
Jakie dokładnie zadanie ci wyznaczono?
Usiłuję wypędzić buntowników z regionu nadbrzeżnego. Są wszędzie. Nawet w tym mieście. Nie udało mi się jeszcze odnaleźć ich kryjówki.
A, to lamus jesteś.
Niewolnicy nazywają ją Redok. Dla mnie to gniazdo szczurów.
Dostanę oddział uderzeniowy, to mogę zniszczyć. Mm. Co zrobiłeś, aby odszukać Redok?
Co zrobiłeś, aby odszukać Redok?
Moje oddziały patrolują region nadbrzeżny dniem i nocą.
Ups.
Schwytałem nawet paladyna i codziennie go przesłuchuję. Bez powodzenia. Nie chcę gadać.
A, wiem, co miałem jeszcze zrobić. Chcę porozmawiać ze schwytanym paladynem.
Chcę porozmawiać ze schwytanym paladynem.
Siedzi w latarni. Rób z nim co chcesz, ja nie mogę z niego nic więcej wyciągnąć.
No i okej. Okay. A co z buntownikami z tego miasta?
Co z buntownikami wewnątrz miasta?
Wewnątrz, sorki.
Do tej pory nie udało mi się ustalić tożsamości ich przywódcy. Sukinsyn doskonale się ukrywa. Odszukaj go i wyeliminuj z obiegu.
No i okej. Zniszcz buntowniczy w podziemie w CapeDun. Są jedną osobę. No dobra, w CapeDun. CapeDun, dobrze. Zniszczę dla ciebie Redok.
Zniszczę dla ciebie Redok.
Wielkie słowa jak na małego człowieczka. Miałem cię za zwykłego najemnika. Teraz jednak zaczynam mieć wątpliwości. Pokaż, co potrafisz, zabijając przywódcę Redok. Hojnie cię za to wynagrodzę.
Czyli chodzi mu tylko o Javiera. No jest okej. Okay. Powiedz mi coś o Xardasie. No to gadaj.
Co jeszcze możesz mi powiedzieć o Xardasie?
Gdy do nas przybył, prawie przegraliśmy pod Faring.
A o tym słyszałem.
Wtedy jednak odebrał morom magię run. Nasz drugi atak na Faring sprawił, że zamek zamienił się w rzeźnię.
Opowiedz mi o tym coś więcej.
Opowiesz mi więcej o tym Faring?
Faring to forteca w wysokich górach przy przełęczy prowadzącej do Nordmaru, w pobliżu waszej stolicy Vengardu.
<laughs> Inaczej nazywałem jedno miejsce, no dobrze.
Stacjonują tam nasi najsilniejsi wojownicy. Podróż do Faring ma dla Mory sens tylko wtedy, gdy jest ona słynnym gladiatorem.
Mhm. No cóż, musimy się stać owym słynnym gladiatorem. No ale mówiłem, że skończę odcinek, ale jeszcze zabiję tego naszego świniopasa i chyba wtedy wszystkie sprawy w tym mieście zostaną już kompletnie e, załatwione.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Ciekawe, co on na to. Save'nę sobie, że jakby, jakby, yy, żeby się nic nie stało, żebym nie musiał tego nagrywać jeszcze raz, chociaż jestem już bardzo blisko końca. Czemu nie zajmę się czymś innym?
Czemu nie zajmiesz się czymś innym niż...
Dlaczego? Kazałem...
Mm, dobra, mamy go wyeliminować, rozumiem.
Schowaj broń.
Mocny jest.
Jak śmiesz...
Jednak pójdzie mi nie tak łatwo, jak myślałem. Na szczęście on ma tylko łopatę, więc powinno być lepiej. Jednak musimy zrobić coś niekonwencjonalnego, a mianowicie użyć... Yy, mamy wodę. Użyć mikstury many i użyć tak zwanej broni niekonwencjonalnej. Czego on jest tak odporny? Mam nadzieję, że moi, przy... moi przyjaciele najemnicy mi pomogą. Oj! Kurde, jeden świniopas może spokojnie pokonać potężnego maga. To nie jest normalne. Teraz ginie. Kabum. No jest okej, możemy go spróbować dobić.
Walnij go!
Mam nadzieję, że nikt poza mną go nie... Że ja go dotknę ostatni.
Pokazałeś mu! Nie waż się mnie atakować. Nie ma złota? A to pech. Hej ty!
O!
Co się tak skradasz?
Nie skradam się, go chciałem zabić. Więc było trudniej niż myślałem. Naprawdę nie spodziewałem się, że taki prosty pastuch będzie aż taki, stawiał aż taki opór. Poza tym nie wyświetliła mi się odpowiednia opcja dialogowa. Myślałem, że to z tego powodu. No ale cóż. Yy, zrobiliśmy... Rozpoczęliśmy naszą karierę jako orkowy najemnik. Powiemy o tym naszemu przyjacielowi Urkowi.
Buntownicze podziemie w mieście zostało zniszczone.
Ha! Wiedziałem, że ci bezwartościowi najemnicy do niczego się nie nadają.
A ja, ja też jestem najemnikiem.
Przez wiele tygodni nic się nie działo, aż tu nagle pojawiasz się ty i rozwiązujesz problem. Dobra robota. Szamani będą z ciebie zadowoleni.
A co ze mną?
Porozmawiaj z opiekunem magazynu, Urkrasem. Przekażę ci nagrodę.
Nie, znowu ten snob. <laughs> Nie wiem, dlaczego tak nie lubię, po prostu. Po prostu wygląda i zachowuje się jak kompletny idiota. Poza tym z łatwością go okradłem, nie posiadając żadnych wyższych umiejętności kradzieży. No dobrze. Mam tu odebrać nagrodę.
Mam tu odebrać nagrodę.
Zlikwidowałeś buntownicze podziemie w tym mieście. Dobra robota.
W końcu chyba mnie zaczął lubić.
Masz. Zasłużyłeś na to. Na dodatek masz kilka mikstur leczniczych.
To nigdy do niczego nie dojdziemy.
No to faktycznie. Całe aż dwie. Pokaż mi swoje towary.
Jeszcze więcej.
Nie ma nic ciekawego. No dobra, no w sumie powoli się już będę żegnał. Nie ma co tu e, tego wszystkiego przeciągać.
Gdyby to było takie łatwe.
E, w tym odcinku, jak widzicie, ogarnęliśmy całkowicie CapeDun
Pokaż mi swoje towary.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
i wybraliśmy stronę, po jakim, po jakiej będziemy walczyć. E, wybór padł na orków.
Jasne, czemu nie?
Mam nadzieję, że przypadł on do wielu osobom do gustu. Nie wiem, czy są jakieś filmiki z drogi orków.
Tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
No ale co? Nie pozostaje mi nic innego niż pożegnać, prosić o subskrypcję, łapki w górę i no cóż, będę się żegnał.
Gdyby to było takie łatwe. Tego będzie jeszcze.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie będziemy kontynuować naszą przygodę w wielkim świecie Gothic.